Sportowe info portalu, Tomasz Sikora, zapraszam. piątego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku hala sportowa Publicznej Szkoły Podstawowej w Dobrodzieniu gościła po raz kolejny tancerzy tańca towarzyskiego z wielu zakątków Polski. O Puchar Burmistrza Dobrodzienia rywalizowało niemal siedemdziesiąt par w różnych kategoriach wiekowych i klasach tanecznych, w stylach standardowym, latynoamerykańskim oraz kombinacji ośmiu tańców. Trzeci ogólnopolski Mikołajkowy Turniej Tańca Towarzyskiego zorganizowali Urząd Miejski w Dobrodzieniu, Szkoła Tańca Szafir Olesno i Dobrodzieński Ośrodek Kultury i Sportu przy współpracy z Publiczną Szkołą Podstawową w Dobrodzieniu i Stowarzyszeniem Dobrodzień Potrzebującym, a Dobrodzieński Portal Sportowy objął patronat medialny tej imprezy. Zgodnie z tradycją uczestników poszczególnych bloków tanecznych na parkiet wprowadzał Święty Mikołaj, a oficjalnego otwarcia imprezy dokonali pani burmistrz Dobrodzienia Róża Koźlik, przewodniczący Rady Miejskiej w Dobrodzieniu i współorganizator turnieju Damian Karpiński oraz gospodarz obiektu, dyrektor Publicznej Szkoły Podstawowej w Dobrodzieniu i prezes Stowarzyszenia Dobrodzień Potrzebującym Bożena Gaś. W pierwszych dwóch blokach tanecznych działo się sporo. Były występy dziecięcych i młodzieżowych grup tanecznych, były barwne, konkursowe pokazy tańca wśród najmłodszych uczestników turnieju oraz tych trochę starszych w kategoriach młodzieżowych. W bloku drugim oglądaliśmy również występy podopiecznych Szkoły Tańca trenera Adama Marka, szkoły bliskiej nam z uwagi na przynależność naszych reprezentantów.
Pomimo że w tym etapie turnieju nie było okazji pokibicować miejscowym, którzy swoje starty rozpoczęli dopiero w bloku trzecim, oczy licznej publiczności lokalnej i przyjezdnej skierowane były na barwne i eleganckie tańce uczestniczących i rywalizujących między sobą par. Bo przecież, żeby przejść do finału, trzeba było mocno zaimponować bacznie obserwującej poczynania każdej pary komisji sędziowskiej. Oprócz rywalizacji o jak najwyższy stopień podium i pamiątkowe puchary, tancerze walczyli również o punkty i awans do wyższej klasy tanecznej, a takie zaszczytne awanse przypadły kilku parom. O godzinie osiemnastej rozpoczął się trzeci i ostatni blok taneczny z udziałem miejscowych tancerzy. A Dobrodzień reprezentowali oglądany Marcin Koj z nową partnerką Olimpią, tańczący z numerem pięćdziesiątym drugim w kategorii powyżej piętnastego roku życia w klasie E. Drugim reprezentantem Dobrodzienia był Marcin Karpiński z partnerką Anią, para numer sześćdziesiąt, rywalizujący w kategorii czternaście piętnaście lat w klasie C. Popatrzmy przez chwilę, jak na parkiecie prezentowali się nasi przedstawiciele, a podopieczni trenera Adama Marka z Oleskiej Szkoły Tańca Szafir. Jak się ostatecznie okazało, obie nasze pary podziwialiśmy ponownie w finałach swoich kategorii, a że ich taneczne dokonania i na tym etapie zauważyli i docenili sędziowie turnieju, mogliśmy z dumą oglądać ich radość z osiągniętych wyników i miejsc na podium. W kategorii czternaście piętnaście lat w klasie C w stylu standardowym para Marcin Karpiński i Anna Mojsing zajęli miejsce trzecie.
Natomiast w stylu latynoamerykańskim ta para stanęła na drugim stopniu podium, stając się w swojej klasie wicemistrzem trzeciego ogólnopolskiego turnieju tańca w Dobrodzieniu. W kategorii powyżej piętnastego roku życia w klasie E w kombinacji ośmiu tańców na trzeciej pozycji uplasował się duet Marcin Koj – Olimpia Błach. I był to również bardzo dobry wynik, szczególnie, że to pierwsze podium Marcina Koja w dotychczasowych turniejach mikołajkowych w Dobrodzieniu.
Zdobywcy miejsca drugiego para pięćdziesiąt pięć. Dziękujemy pięknie.
Po uroczystości wręczenia pucharów na zakończenie podsumowania turnieju dokonała pani burmistrz Dobrodzienia Róża Koźlik, zamykając jednocześnie kolejną udaną ogólnopolską imprezę taneczną w Dobrodzieniu.
Turniej tańca towarzyskiego uważam za zamknięty.
I jeszcze zapraszamy na wywiady z bohaterami i organizatorami tego widowiskowego turnieju oraz specjalny mini-klip na zakończenie.